Siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie zagramy jakiś montażyk w H jeden Z jeden. No i zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. Ostatnio tym HIZI gdzieś nie mam w ogóle formy i widzę, że zwiększyli też e, ilość ludzi na serwerze do dwustu ze stu czterdziestu, więc to jest całkiem spoko zmiana. Tylko, tylko ciężko się jeszcze ogarnąć. Gdzieś nie mogę nic ustrzelić. Próbuję, próbuję, próbuję i gdzieś nic nie wchodzi. Nie wiem czemu, nie wiem, jakieś gorsze dni. Za to w C S-ie w miarę forma fajna jest teraz. No to trzeba może próbować w C S K więcej grać. Póki co w HIZI jest tak trochę średnio, no ale miejmy nadzieję, że dzisiaj nam pójdzie elegancko i uda się zrobić dobrą bereczkę. Da się przez to okno skoczyć? Da się, ty, nie głupi motyw, bo nie trzeba drzwi otwierać. Można ładnie tutaj jakiś e, ziomeczków aka typów porobić. Dobra, idziemy teraz tutaj. Ej, pusto, nic nie ma. Nic tutaj nie ma, więc... E, tamten domek obskoczyliśmy. Tak, słaby ten starcik, słaby, słaby jest trochę, trochę za wolno tutaj wszystko robię. Tu jest policyjka. Dobra, próbujemy, próbujemy tą policyjkę przejąć. Dobra, jeszcze nikogo tutaj nie było, więc elegancko, to sobie wezmę. Jakaś A R K, A R K jest, dobra, elegancko, możemy teraz już próbować coś montować, ale słyszę gościa. Przy mojej policyjce jest. No, co on tam szukał? Najgorszy. Oczywiście szybko go zbieramy. Siadamy do samochodu i pryskamy stąd, pryskamy tutaj w strefę. Przy kawałek mamy, ale jadę od razu do strefy. Może się tam trochę z kimś postrzelam. Troszeczkę pojeżdżę, może kogoś spotkamy. Strasznie lubię zabijać samochody. Ostatnio się trochę bawiłem tym. Powiem wam, że to jest mega fajne. Jak sobie jedziesz autem, po cichaczu podjeżdżasz do gościa i go... E, no i go wyjaśniasz, nie? Kilka kuleczek i, i, i typa nie ma i to tak w miarę lajtowo to wychodzi. Trochę sobie HIZI muszę przyciszyć, bo miałem dziwne wrażenie, że ta gra za głośno u mnie działa. I chyba tak było, ale dobra. Teraz ludzie, patrzmy tutaj na mapę. Patrzmy na mapę i przyczajajmy, czy coś biegnie. I sobie robimy malutki przeglądzik, nic nie widać, nic nie słychać, no to podjadę tutaj. Też fajnie udało mi się ostatnio tutaj tą beczką rozwalić kilku gości. W sumie wrzucę wam kiedyś taki montażyk moich kilku akcji z HIZI, gdzie nagrywałem, ale nie było to typowe nagranie e, na kanał, tylko tak sobie nagrywałem akcyjki.
I później przeglądam, przeglądam, jak mnie ludzie zabijają, co źle robiłem. Ale czasami się trafiają też fajne akcje, nie? I nie wiem, czy nie przygotuję wam na koniec miesiąca takich, e, takiej wrzuty, nie? Z tym wszystkim. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak będziecie chcieli, no to, e, no to coś takiego się powinno na kanale pojawić. I teraz tutaj, pyk. Jest tu A R K, jest kask, elegancko, bierzemy ammo. Czapki też, bo nam się to przyda. I lecimy dalej. Hmm, mamy na Kewika, więc trzeba sobie coś takiego skraftować. Makeshift armor. Ile mamy apteczek? Jedną, dwie, no tak trochę bieda. Trochę bieda i to chyba z tego gościa udało mi się podnieść. Na razie robię tutaj taką mini objazdówę. Słyszę jakieś montaże za górką. A, tu jest gość. Tu jest montaż. No i frag dla nas, elegancko. Ale się udało go zakosić. Masakra, to się gość strzelał, starał, kombinował. No i unlucky trochę. Bym go zlucił, ale ta policyjka tutaj tak niepewnie jeździ. Z tej górki tak chamsko też nie chcę na szybciocha zjeżdżać, bo czuję, że dostanę tak samo kulkę, jak i on dostał. No właśnie, o tym mówiłem, o tym mówiłem. O, jeszcze mnie tutaj przymierzył. Za frajer siedzi tam w krzakach. O fuck, żebym tu firmóweczki nie zrobił tym samochodem. Więc pyk. Szybki bandaż. Oczywiście bandaż ważna rzecz. Ty jadę na górkę. Fuck, rozwalił mi ten, rozwalił mi śmieciarz najgorszy. A... Rozwalił mi śmieciarz najgorszy Kewika, więc jest trochę średnio. Pryskam stąd, bo gość ma full staffik. Go widziałem tam w krzakach, jak stał. Jest dobrze przygotowany na montaż. Więc trzeba kawałek odjechać. I robimy kolejnego Kewika, bo, bo mamy na to rzeczy. A Kewik jest w miarę ważną rzeczą, żebyśmy na strzała nie ginęli. Dobra, ale już nie mamy taśmy, już nam się wszystko kończy. Pyk armorek.
Jeżeli ktoś jest naprawdę ogarnięty w HIZI i chciałby mnie trochę nauczyć w to grać i masz trochę, jeżeli masz też trochę godzin przegrane, to mówię do ciebie teraz, do ciebie, o tutaj, o. Eee, i masz parę godzin przegrane, no to napisz mi na Steamku, czy gdzieś e, na fanpage'u, na fejsie, czy nawet w komentarzu wrzuć linka do twojego Steama. Się do ciebie odezwę i będziemy mieli możliwość może kliknięcia w jakieś HIZI, gdzie byście mnie mogli trochę pouczyć, jak w tą grę grać. Mimo tego, że mam tutaj przegrane sto godzin, chyba na tym odcinku mi wyskoczy już sto godzinek, to cały czas mam problemy w tej grze, cały czas gdzieś tego jeszcze nie ogarniam. Tak jak tutaj ludzie strzelają i to, co ludzie robią czasami, to jest no magia. Coś pięknego. Polecam wam streamera z, z jak on się nazywa? Na S. Linka wam wrzucę w, w opisie. Jak widziałem jego filmiki nawet na YouTubie, to co gość robi w tej grze, to jest w ogóle jakaś masakra. Wyciągać co grę po dwadzieścia parę fragów, to jest no... No coś pięknego, coś pięknego, ale no to już też trzeba umieć w to grać. Swoje godziny na pewno ma też gość to przegrane. Ja w sumie gra tylko w HIZI. Muszę jechać na W, więc w tamtym kierunku. W tamtym kierunku na to W muszę podążać. Eee, pyk. Tutaj coś spotkamy. Jest jakiś obóz, jest jakiś obozik. Właśnie, jak macie też mapę jakoś respów, samochodów czy coś w tym stylu, to też by mi się mega przydała. Nie wiem, czy coś takiego w ogóle jest, ale mega fajny bajer, jak wiadomo, że wiesz, lądujesz i wiesz, gdzie możesz spodziewać się samochodu. O, tu jest jakiś montażing. Fuck, to jest kilku kolesi. Ale go podjadę po cichaczu. Dobra, zmontowany. Pyk, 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 pyk. W sumie taśma by mi się też przydała. Żebym przez tą taśmę nie stracił za chwilę życia tutaj. Ale go ładnie wyjaśniłem, bez kitu. Znaczy ładnie. Chamsko, ale... Ale prawilnie. Chamsko, ale prawilnie, bo on się strzelał akurat z innym kolesiem. A ja go sobie po cichaczu podjechałem. To dzisiaj o tym już mówiłem właśnie, że na początku odcinka, że e, te ciche wjazdy są mega, mega fajne i to mi się podoba. I chyba na tych solówkach tak trzeba zdobywać te kile trochę. Tutaj na wolnym terenie nie ma co szaleć. Jest militarka. Pyk. Dawaj militarę. Nie ma miejsca na to. Dobra, to, to robimy przegląd tutaj ekwipunku. Kluczyki oczywiście bym wyrzucił, albo sobie wezmę tutaj drugą parę. Eee, przegląd ekwipunku trochę. Paliwko odkładamy.
Stąd sobie wezmę paliwko też. Pyk, pyk. I w sumie przy tym kładziku mogę zostawić te drugie kluczyki. You do not have space for that. Dobra, shred. Może się tak uda to wziąć? Udało się. Te paliwko sobie tutaj przerzucam. No i co, lecimy dalej w poszukiwaniu kilku fragów. Mamy trzydzieści pięć paliwka, jeszcze siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt samochodów, więc można jeszcze trochę pojeździć, pośmigać. Z tamtego gościa mogę Magnuma jeszcze wyciągnąć, tylko to już bym nie miał trochę czasu, nie? Znaczy, ammo wziąłem chyba, to jest M dziewięć. Chociaż nie, do Magnuma to jest czterdzieści cztery. M dziewięć to jest pistolet, więc... Mm, nara. Ten Magnum też jest jakimś pistoletem. Ale nie, ale to się nie nadaje do rozbijania samochodów. Tak samo ostatnio z Hogatym e, graliśmy, bo sobie codziennie klikamy takie luźne e, B R-ki, jak mamy czas oczywiście na to. Wieczorami właśnie jechaliśmy sobie samochodami, mieliśmy około czterdzieści procent i graliśmy te duole, nie? I graliśmy na dwa samochody. Jednym samochodem ja śmigałem, drugim Hogaś. No i powiem wam, że goście nas w takim stylu porobili, że to jest masakra. Stali, wyjeżdżaliśmy z górki, goście stali z magnumami. I tylko taka seryjka poleciała. Tu, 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 tu i wiecie, po samochodach, nie? Jeden gość strzelił dwa razy, raz i drugi raz. No i te dwie kulki z Magnuma nam zmiażdżyły samochód jeden. No i Hogaty w nim wybuchł i za chwilę ja jechałem za nim, wyjeżdżałem, goście zdążyli drugi raz przymierzyć i też mnie w kosmos wysłać, więc yy, powiem wam, że te Magnumy są naprawdę O P. Tylko tym też trzeba mądrze zagrać. Tak samo gość wczoraj jak grałem, yy, wziął sobie Magnumka, wariaciunio. Czysta ammo do A R-ki, fuck, nie wiem czy to podnosić, trochę dużo. Mogę sobie do samochodu odłożyć. Yy, tak samo wczoraj, gość sobie wziął Magnumka, podjeżdżał, dwa strzały w samochód i pryskał, dwa strzały w samochód i pryskał, dwa strzały w samochód i pryskał. I po chwili, po chwili rozwalił mi auto. I to też w miarę fajnie mnie porobił. Ja wyskoczyłem z samochodu i oczywiście dostałem kuleczkę w głowę. Standardowo, bo nie byłem przygotowany na tego typu e, zdarzenie. trzysta dwadzieścia ammo sobie odłożę, dziewięćdziesiąt mi w A R C. Na razie wysta-, na razie wystarczy przy sobie mieć. W sumie wezmę trochę więcej, bo... Aj, dwieście, dwieście... No, sto dziewięćdziesiąt spoko. Wezmę sobie coś takiego, bo to ammo w miarę dużo waży, a są potrzebniejsze rzeczy, między innymi zapasowe kaski, mam tylko jeden, więc pasuje tutaj coś chapnąć. O, właśnie, o coś takiego mi chodziło. Tylko żebym teraz nie dostał gdzieś kuleczki podczas lucenia. Eee, wyczyszczony kemping. No, spoko. Ja mam buty normalne. Ale nic nie poradzę, dobra. dziewięć apteczek, trzydzieści bandaży. Całkiem spoko i tam jest kolejny samochodzik. Nie wiem, czy go zmieniać, czy nie. Czy mi się opłaca? Też może być jakiś ziomek.
Dobra, ryzykujemy. Chociaż nie, wygląda to na pusto. Więc to sobie zawijam. Wsiadam do auta, paliwko odkładam. No, nie ma tak jak policyjka. Stara, dobra policyjka. Jest ten najfajniejszy samochód tutaj. I w sumie jest konkretny, bo szybko możemy podjechać, daleko jedzie. Jak go trochę rozpędzimy. No i na te ciche podjazdy, no to jest coś pięknego. Jeepka jeszcze lekko słychać, ale policyjki? Coś tam szumi, nie? Ale, ale... Ale, ale... Mm, no, można śmignąć już, nie? Dobra, lecimy tutaj w tą górkę. Może tutaj coś ciekawego spotkamy? Ale dzisiaj jakoś fajnie mi ten odcinek się nagrywa. Wczoraj próbowałem nagrać HIZI i miałem wiecznie jakieś problemy z tą grą. Cały czas coś się działo, jakieś spadki F P S-ów też dziwne, nie wiem czym spowodowane. Albo może mi się tak wydawało, bo już byłem zmęczony, bo byłem po dobie bez snu chyba. I już dziwne schizy może mnie łapały. Ale dzisiaj jest elegancko, mimo tego, że i tak jest środek nocy. To montażek mam nadzieję, że będzie idealny. Mamy trzydzieści osób jeszcze, więc... Czy to... No żeż w dupę! Fuck. Dobrze, że udało mi się wyciągnąć jeszcze tam, o. Eee, ale wtopiłem teraz. W sumie miejscowa nie jest taka zła, tutaj nie, no ale... Ale po cichych podjazdach mamy. Chyba że się uda wyhaczyć jakiś samochodzik. Dobra, jest, jest, jest ciężej. Na pewno będzie ciężej to ugrać, no ale próbujemy, próbujemy, czego mielibyśmy tego nie ugrać. Eee, samochód to nie wszystko. Mamy dosyć ładnie A R-kę tutaj zaopatrzoną. Przydałoby się jeszcze jedną A R podnieść. Grać na dwie A R-ki i Magnuma, nie? Albo dwie A R-ki i pompa. Ja ogólnie wolę chyba Magnuma grać. Widziałem, jak te wszystkie Izaki, Lechy i to wszystko. E, oni grali... Co ja tutaj mam? Oni grali z e, właśnie pompką. A ja bym wolał Magnuma, ludzie. I co o tym myślicie? Czy to się do czegoś nadaje, czy nie? Właśnie wiem, że to na duo te Magnumy fajnie działają, ale nie wiem jak w solowych kolejkach. Tu jest kościół, to na pewno będzie jakiś koleś schowany. I zapewne skampiony z pompą w tym budynku, więc trzeba będzie uważać, gdzie wchodzimy.
Ja nie chcę grać jak frajer, więc kampić nie zamierzam. No i lecimy, no najwyżej, no. Nie zawsze będziemy wygrywać. Ogólnie ostatnio to tylko przegrywać, no ale przynajmniej się trochę postrzelamy, nie? A nie będziemy tutaj stać na respie jak największe lamusy. O, jedzie jakiś gość. Ciekawe, czy się będzie chciał montować. E, ziomek jest chyba z tych. O fuck. A, tam drop jest. Pyk, pyk, pyk. O, w dupę! Ty, ja go trafiłem. Nie no, za tą akcję to ludzie... Łapkujcie to, łapkujcie. Bo takie headshoty się mało kiedy zdarzają. Ty, kolejny podjeżdża. Czy on mnie ogarnie? Ja tego dropa nie podnoszę. Już mówię, że ja tego dropa nie podnoszę. Chociaż... Orzesz w dupę. O fuck. Do A R-ki dwieście dwadzieścia. Kejwika sobie tu odłożę. Nie, tam już ziomek podjeżdża, ale dobra, <laughs> ja wziąłem amunicję do tej snajpery. Jakby nie patrzeć, ee, mam ją, nie? Biorę to. To auto ma sześćdziesiąt trzy, ta policyjka ile ma? trzydzieści pięć. Dobra, ale chyba wolę tą policyjkę. O fuck, ale dzwon. <laughs> Ale gość lamus. No wszedł tutaj może i wziął tą snajperę. Ale on w niej... O, w dupę! Dobra, wypuszczamy to auto. A, jaki cwaniak. Ej, no, fuck, frag za fraga. siedemnaste miejsce. Dobra ludzie, jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję, no i trzymajcie się do następnego. Cześć wam! Pcz.